Ależ teraz będzie temat z życia wzięty. Czy przyjaźń...
Ja toczę nieustające kłótnie na ten temat w swojej relacji, ponieważ mój chłopak, tak, nie, mój chłopak uważa, że nie można mieć czystych relacji ze swoim byłym chłopakiem.
Zazdrość jest, tak?
Ja natomiast uważam, że absolutnie wręcz można się przyjaźnić, a w ogóle wręcz trzeba się przyjaźnić ze <laughs> swoim byłym chłopakiem.
Pytanie jest, czy przyjaźń z ex jest możliwa? Piotr Mosak, psycholog, razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jest możliwa.
A jednak.
Uff!
Jest możliwa, ale nie jest to takie proste i nie od razu, bo od razu są emocje.
Słyszysz? Tak.
Rzadko jest tak, że obydwoje chcą jakby rozejść się. Ktoś kogoś porzuca, ktoś jeszcze ma nadzieję, ktoś się łudzi, ktoś coś udaje, kombinuje, żeby dotrzeć, nie dotrzeć. Tu się rodzi drugi związek, pojawia się też zazdrość, że może ty nie masz, kochanie, złych intencji, ale ona może mieć złe intencje.
Pytanie w ogóle, jak się rozchodzą.
I tu chodzi o ten czas, żebyśmy my sobie udowodnili, że my jednak w tym nowym związku ta miłość jest i jesteśmy sobie wierni i sobie ufamy i nic złego się nie stanie, a najlepiej się pozapraszać całymi rodzinami i wtedy zobaczyć, jak ta relacja wygląda i wtedy już się można przyjaźnić.
Świetny pomysł.
Ale to też chyba zależy od tego, w jaki sposób ludzie się rozchodzą, no bo wiesz, jeśli osoba została skrzywdzona, zdradzona, to trudno jej być może nigdy nie będzie chciała tak naprawdę przyjaźnić się ze swoim byłym.
Bardzo realny.
Bo to wszystko zależy od tego, co my myślimy o tej osobie.
Mhm.
Tak jak powiedziałaś, jeżeli nas ktoś skrzywdził, no to my unikamy tego naszego, w cudzysłowie, kata, żeby mieć spokojne życie.
Mhm.
I my nie chcemy, bo ludzie chcą się przyjaźnić na siłę, na siłę, na siłę, a wtedy domyślamy się, że nie są czyste intencje. Że czego on chce. Przyjaźnimy się z ludźmi, z którymi mamy takie fajne, to się teraz mówi, przeloty, a jak ich nie mamy, to po co się przyjaźnić?
Jest jeszcze... Tak. Tak, jest jeszcze też jedna kwestia, że te nasze relacje są różne i na przykład ja mam tak, że w większości relacji się przyjaźniłam ze swoim partnerem i go kochałam, prawda? Ale ta warstwa przyjaźni jest czymś jakby osobnym. Go albo lubimy, możemy go nawet średnio lubić, ale być w nim zakochani. Ale jeśli jest tak, że z kimś, nie wiem, jakiś rodzaj toksycznej miłości, prawda? W której tak naprawdę kochasz kogoś, ale jednocześnie go nienawidzisz, nie przyjaźnisz się z nim tak naprawdę, to też nie ma takiego podłoża do tego, żeby później tworzyć przyjaźń, bo z czego?
Podejrzane, dokładnie podejrzane jest to, że ktoś naciska.
Tak.
No bo czy my naciskamy naszych przyjaciół, ale musisz, ale musisz, ale musisz. To już jest dowód na to, że zaczyna się toksyczny związek.
Mhm.
Kolejny. Z jednego uciekliśmy, z tego partnerskiego wchodzimy w związek toksyczny przyjacielski. W przyjaźni też są toksyczne związki.
Mhm.
To jaką dokonać próbę? Jaki jest test, że możemy się już przyjaźnić, że już przeszliśmy?
No i jak wytłumaczyć naszym partnerom, że w ogóle <laughs> że to jest możliwe?
Czy w ogóle tłumaczyć? Czy wdawać się w dyskusję?
Po pierwsze mamy wszystko na wierzchu, czyli partner wie, jakie są maile, jakie są SMS-y, co do siebie piszemy, jak często jest ten kontakt,
A co innego? Mhm.
Zaraz, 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 zaraz.
o czym rozmawiamy.
Mamy pokazywać swoje maile i SMS-y?
No a dlaczego nie? A co mamy do ukrycia? Matko Święta, idziemy pod jedną kołdrę.
To jest nasz pamiętnik, to jest nasz telefon, nasz kod w telefonie.
Prywatność? RODO?
Idziemy pod kołdrę i pokazujemy każdy centymetr swojego ciała, nie możemy pokazać centymetra swojego jakby telefonu? No to na czym polega związek?
Privacy?
No ale privacy dotyczy cudzych spraw. Jeżeli kolega do mnie dzwoni i mówi o, nie wiem, pracy w FBI, no to tego nie pokazujemy. Mówimy, że to kolega, pokazujemy, że to jest on. No ale jeżeli to są koledzy lub były, była, no to jakby w czym jest problem? Jeżeli to jest problem, to to już jest podejrzane.
A widzisz, i to jest ten test.
A widzisz, a widzisz. Mam nadzieję, że mój chłopak tego nie ogląda teraz, cię nie słyszy.
Ogląda właśnie.
Ale może być, dlatego ja mówię ten czas, bo początkowo może podejrzane być dlatego, że mnie jeszcze ten człowiek denerwuje, bo to jest twój były.
Przecież wiesz.
Tak.
Daj mi czas, żebym ochłonął, żebym zobaczył, że ty do niego nic nie czujesz. A wtedy idźcie sobie na kawę albo zaproś go do nas.
Mhm.
No właśnie, to się często
Nie ma problemu, poznajmy się
No dobra.
powtarza, to razem go poznamy.
wszyscy.
No ale jak to razem?
Tak.
No normalnie, no odwiedzamy się.
Zaraz ci powiem to samo z tymi SMS-ami. No normalnie, po prostu. Tak jest. Słuchaj, a jak gdzieś tam z tyłu głowy pojawia się taki jednak wątek, wiesz, no przyjaźnimy się, jest herbatka i tak dalej, ale taki motyw taki erotyczny gdzieś tam powraca z tyłu głowy.
Życie jest takie proste, my je komplikujemy ciągle i wciąż.
U kogo?
No u której ze stron?
No, bo wtedy musimy się zastanowić, co my
No to sam sobie odpowiedz.
Mamy psychologa.
myślimy o tej stronie, o co my myślimy o płci. Bardzo często mężczyźni mówią, że nie to, że ci nie ufam, kochanie, ale wiesz, to jest mężczyzna, on cię może chcieć, prawda, poderwać i coś z tobą zrobić, ale to znaczy, że ja nie ufam, że moja kobieta decyduje o tym, z kim co zrobi.
Mhm. Bo oni tacy są.
O!
Czyli ja nie do końca ją szanuję.
To jest bardzo ważne.
Mhm.
Ja muszę w związku wprowadzić równowagę, że my jesteśmy na tym samym poziomie mężczyzna i kobieta, a wtedy ja jej ufam, bo to ona decyduje. Może być przy stadzie supermodeli roznegliżowanych i ona powie, o matko, jak się nudzę, wracam do męża.
Dokładnie.
Tak.
A nie, że jak będzie z jednym kolegą na kawie, to on ją zaraz uwiedzie.
Tak jakby ona była bezwolna.
To od niej zależy.
Tak.
Tak.
To od niej zależy, czy on ją uwiedzie.
Ale to często mężczyźni tak zakładają.
Jeżeli ona jest zakochana, to jej nie uwiedzie.
Często mężczyźni tak zakładają, tak jakby byśmy nie miały woli w ogóle, jakby byśmy nie miały granic żadnych. Jak pójdę i będę wystawiona na jakąś próbę, no to wiadomo, że ulegnę. Nieprawda.
No właśnie, i to jest błąd mężczyzny.
Może mierzą swoją miarą.
Ale po co też tak brutalnie od razu?
No może tak być, że mierzą swoją miarę.
Bo to zaraz wpadniemy teraz w pułapkę drugiej strony, tak? Teraz ja się czuję sponiewierany mentalnie.
No nie czuj się sponiewierany.
Nie chciałabym, żebyś się poczuł
Chodzi o to, żeby sprawiedliwie do siebie podchodzić. Że jeżeli
Dziękujemy ci bardzo za rozmowę.
Piotrze,
nam można wierzyć, to i naszym partnerom też można wierzyć.
Powiem ci tak, mądrego to i dobrze posłuchać.